Znasz to uczucie. Zaczyna się jak cichy, niemal niedostrzegalny szum w głębi umysłu. Potem schodzi do ciała. Ucisk w klatce piersiowej, który uniemożliwia głęboki oddech. Węzeł w żołądku, który wywraca twoje pewniki. Dłonie, które pocą się bez wyraźnego powodu. To lęk. Kliniczna nazwa chaosu, który wydaje się mieć własną wolę. Próbujesz z nim walczyć, próbujesz racjonalizować, mówić sobie, że wszystko jest w porządku, że nie ma powodu do tej cichej paniki. Rozpraszasz się pracą, ekranami, hałasem, czymkolwiek, by nie słyszeć tego, co krzyczy wewnątrz. Ale on zawsze wraca. W ciszy świtu, przed ważną decyzją lub w środku zupełnie normalnego dnia odwiedza cię jak wierny cień, przypominając, że coś w tobie jest głęboko nie na swoim miejscu. A co jeśli powiem ci, że ten lęk nie jest twoim wrogiem? A jeśli zamiast być wadą do naprawienia, jest najszczerszym posłańcem, jakiego twoja dusza zdołała wysłać? A jeśli ta agonia, którą tak bardzo próbujesz uciszyć, nie jest problemem, ale szczegółową mapą, świętym przewodnikiem wskazującym dokładnie drogę powrotną do domu, do życia, dla którego się urodziłeś, ale które ze strachu odłożyłeś na bok, to nie jest zaproszenie do łagodzenia objawów półśrodkami. To wezwanie do rozszyfrowania tajnego języka twojego lęku, do zrozumienia, że to wewnętrzne drżenie jest w rzeczywistości krzykiem twojej duszy o bardziej autentyczne życie, życie, którego jeszcze nie odważyłeś się przeżyć. Społeczeństwo oferuje ci tysiąc sposobów na znieczulenie tego niepokoju. Mówią ci, żebyś medytował, by opróżnić umysł, praktykował pozytywne myślenie, skupiał się na wdzięczności. Mówią ci, żebyś wziął lek, który wyciszy alarm, abyś mógł wrócić do bycia funkcjonalnego, produktywnego, przystosowanego. I próbujesz, powtarzasz mantry, oddychasz głęboko, szukasz spokoju. I na chwilę być może to działa. Powierzchnia się uspokaja, ale podziemny prąd, prawdziwa przyczyna twojego niepokoju, pozostaje tam nietknięty, nabierając siły za każdym razem, gdy jest ignorowany. Ponieważ nie możesz uleczyć tego, czego odmawiasz słuchać. Twój lęk nie jest przypadkową nierównowagą chemiczną, jest objawem, objawem niedopasowanego życia. To twoja jaźń, twoja najgłębsza istota pukając do drzwi twojego ego, mówiąc z desperacką pilnością, ta droga nie jest twoja. Ten związek cię wymazuje, ta praca kradnie twoją duszę, to milczenie cię zabija. Każde kołotanie serca, każda katastroficzna myśl to zakodowana wiadomość. To gorączka, która ostrzega, że infekcja nie jest leczona, a infekcją jest odłączenie od samego siebie. Stałeś się tak doskonałym aktorem na scenie życia innych, że zapomniałeś o własnym scenariuszu. A twoja dusza, głodna prawdy, używa lęku, by ci przypomnieć, że kurtyna musi opaść.
Więc przestań walczyć, przestań próbować naprawiać powierzchnię. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się, gdy masz odwagę zanurzyć się głębiej. Zrób sobie teraz przerwę, oddychaj głęboko, nie po to, by się uspokoić, ale by poczuć. Poczuj dokładne miejsce w swoim ciele, gdzie mieszka lęk. W klatce piersiowej, w gardle, w żołądku. Po prostu poczuj, bez osądzania. Teraz zapytaj go, jakby był żywą istotą. Co próbujesz mi pokazać? Jakiej prawdy unikam? Nie szukaj logicznej odpowiedzi. Odpowiedź duszy przychodzi jako uczucie, obraz, wspomnienie. Weź kartkę i długopis. W ciągu najbliższych dni zapisuj dokładne sytuacje, które wywołują twój lęk. Nie powody, które wymyślasz, ale prawdziwe triggery. Telefon, którego nie chcesz odebrać, tak, które mówisz, czując trzewne nie. Spotkanie, na którym milczysz, by nie przeszkadzać. Noc, kiedy kładziesz się obok kogoś i czujesz otchłanną samotność. To jest twoja mapa. Każda nota jest punktem odniesienia, współrzędną, która pokazuje ci, gdzie zdradzasz siebie, gdzie porzucasz siebie, by utrzymać pokój, który nie jest twój. Lęk rozkwita w cieniu tego, co tłumisz. Jung nauczył nas, że wszystko, czego nie uświadamiamy, kieruje naszym życiem, jakby to był przeznaczenie. Twój lęk jest przeznaczeniem, które stworzyłeś, zaprzeczając częściom siebie. To złość, którą przełknęłeś, by być grzeczną dziewczynką. To pragnienie, które pogrzebałeś z obawy przed osądem. To twoja kreatywna siła, którą poświęciłeś dla bezpiecznej, ale bezdusznej pracy. To twoja intuicja, którą uciszyłeś, by słuchać logiki innych. To wszystko nie zniknęło, przeszło do cienia, do piwnicy twojej psychiki. I stamtąd ta stłumiona energia wyłania się w zniekształconej formie, jako lęk, jako panika, jako niepokój bez nazwy. Życie, które pokazujesz światu, twoja persona, ta maska skuteczności i kontroli, jest w stanie wojny z życiem, którego pragnie twoja dusza. A lęk jest dźwiękiem tej wewnętrznej bitwy. Wyobraź sobie swój lęk jako kobietę ubraną na czarno, która puka do twoich drzwi. Kultura nauczyła cię bać się jej, zamykać drzwi na klucz, udawać, że nie cię na domu. Ale psychologia głębi zaprasza cię do zrobienia czegoś nie do pomyślenia. Otwórz drzwi, zaproś ją do środka, poczęstuj ją herbatą i posłuchaj, co ma do powiedzenia. Może opowie ci o marzeniach, które porzuciłeś. Może powie ci o potrzebie stawiania granic. Może ujawni ból starej rany, której nigdy nie pozwoliłeś sobie opłakać. Ona nie jest twoim wrogiem, jest strażniczką twojej całości.
Podróż transformacji to proces alchemiczny, a twój lęk to surowiec, surowy i ciężki ołów, który potrzebujesz, by stworzyć złoto swojej świadomości. Pierwszy etap, nigredo, to ta ciemność, którą czujesz, ten wewnętrzny chaos. Większość ludzi spędza całe życie, uciekając od nigredo. Ale alchemik duszy wie, że trzeba wejść w ogień, znieść gorączko, pozwolić, by to, co nie jest istotne, zostało spalone. Drugi etap, albedo, zaczyna się, gdy przestajesz walczyć i zaczynasz obserwować, słuchać, rozszyfrowywać mapę. To praca polegająca na wnoszeniu światła w cień, na nazywaniu tego, co nie miało nazwy, na przyjmowaniu tego, co zostało odrzucone. I wreszcie rubedo, dzieło w czerwieni, złoto. To nie jest eliminacja lęku, to transformacja twojej relacji z nim. Przestaje być potworem, który cię paraliżuje, a staje się wewnętrznym kompasem, wrażliwym sojusznikiem, który ostrzega cię za każdym razem, gdy zbaczasz od swojego centrum. Ostatecznym celem nie jest powierzchniowe happiness życia bez problemów, ale indywiduacja. Pełnia stawania się tym, kim realnie jesteś, w całej swojej okazałości, swoimi światłami i cieniami. Życie kierowane przez jaźń, a nie przez naglące potrzeby i lęki ego. Więc następnym razem, gdy lęk cię odwiedzi, nie uciekaj. Oddychaj i pamiętaj. To nie jest atak, to wezwanie. Twoja dusza oferuje ci mapę wyjścia z więzienia życia, które stało się zbyt małe dla twojej wielkości. Niepokój, który czujesz, to twoja stłumiona siła życiowa domagająca się wywolnienia. Twój lęk nie jest znakiem, że jesteś zepsuty, jest dowodem na to, że istnieje część ciebie, ta najprawdziwsza, która wciąż walczy o życie. Nie potrzebujesz więcej rozpraszaczy, potrzebujesz więcej korażu. Korażu, by spojrzeć na mapę, uwierzyć jej symbolom, zrobić pierwszy krok, nawet jeśli drżą ci nogi. Droga wyjścia z paniki nie prowadzi naprzód, w kierunku większego hałasu i większej kontroli. Droga prowadzi wewnątrz, do ciszy, do słuchania, do ponownego spotkania z jedynym głosem, który może cię poprowadzić naprawdę z powrotem do domu. Twój lęk nie jest wyrokiem, jest portalem, a klucz do jego przekroczenia zawsze był i zawsze będzie w twoich rękach.